Siema, moi mili widzowie. Możecie dzisiaj powiedzieć, co mam później nagrać. Jak mogę coś pobrać, jedną gierkę. Musicie mieć zgodność ze sobą. Na razie mam Zombie Catchers. Tego nie widzieli. Tego nie widzieliście i Brawl Stars. I Brawl Stars ma na razie aktualizację. Yy, dlatego nie można wejść do niego. Yy, więc no, tak cały czas się pokazuje. Nie, nie mam problemu z netem, patrzcie, chyba że, wid- chyba, że widać. Jeśli nie, yy, to i subujcie też kanał Kamerzysta Matiego. Kamerzysta wszystko z dużej, Matiego tylko my z dużej. I co dalej tu powiedzieć? No, po prostu piszcie, sobie wybiorę też jedną gierkę, co będziecie pisać, więc no, piszcie w komentarzu. A tą, którą wybiorę, wspomnę o nim na odcinku, jego nick i przypnę mu serduszko. Więc sobie poczekajcie, napiszcie, to ja to wybiorę.